Dzień dobry kochani, witam was wszystkich na moim kanale. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku próbujemy zrobić kosę od 70 zł. I zanim przejdziemy do odcinka, to dzisiaj macie do wygrania oczywiście tego skina i żeby zgarnąć tego skina, musicie zaobserwować mój kanał, zostawić łapkę w górę i napisać komentarz. A jakie hasło macie zostawić komentarze, to to hasło wam podam w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca. I oczywiście wyniki tego konkursu będziecie mieli na moim Discordzie, link macie w opisie. I słuchajcie, przy okazji przypomnę wam o trwających konkursach na stronie csgo-skins. Do zgarnięcia macie rękawiczki, koskę, AWP i 2 akacze i wpłacając minimalną kwotę 8,40 z moim kodem KARI macie szansę, żeby wziąć udział w tych konkursach, a wpłacając 15 automatycznie bierzecie udział we wszystkich konkursach naraz, więc zapraszam serdecznie do udziału. I słuchajcie, tak jak mówiłam, dzisiaj próbujemy zrobić koskę od 70 zł i oby coś z tego było. Lecz może być ciężko, ale możemy to sprawdzić, słuchajcie, zobaczymy, jak nam pójdzie. A pierwszą bitwę robimy, słuchajcie, na 3 osoby mi się wydaje, można puścić. Koszt bitwy 19 zł 95 groszy, mamy 4 skrzynki i puszczamy to na trybie standardowym na początek i zobaczymy. Dajemy Alexa i Michaela. Aha, mamy osobę chętną, dobrze. Więc lecimy z tym, słuchajcie. Aha. No bo czemu nie? No i pierwsza bitwa. O, jest szansa, słuchajcie. Ostatnia skrzynka i mamy szansę. No niestety przegraliśmy. Niestety przegrana. Alex, słuchajcie, na początku wydropił, <laughs> słuchajcie, skina za 22 zł. Niedobrze, niedobrze. Więc no musimy tu spróbować wykombinować coś innego. Damy jeszcze Ultra Case jeszcze raz na buście. Ten Ammo Case. Dobra, zróbmy na razie tak. Zróbmy to w ten sposób. Słuchajcie, 20 zł, 37 zł, 37 groszy koszt bitwy. Mamy 3 skrzynki i dajemy to na underdog. I też na 3 osoby. Nie wydaje mi się, że to dobry pomysł, ale no trzeba próbować. Trzeba próbować kombinować.
Dobrze, dobrze. Niech dropią. Ostatnia skrzynka. I mamy chyba to. Tak, mamy, słuchajcie, wygraną bitwę. Mamy profit 26 zł. Bardzo dobrze, czyli już 6 zł jesteśmy na plusie. Nie jest źle. Nie jest źle. Więc możemy rzucić tak. Tylko to na buście bym chciała. I USP and Glock Case też na buście. Słuchajcie, koszt bitwy 40 zł. Mamy 4 skrzynki. Dajemy znowu na 3 osoby, a spróbujmy znowu underdoga. A co tam? Spróbujmy to zrobić. Dajemy my... Aha, mamy chętne osoby do grania. Bardzo dobrze, bardzo się cieszę z tego powodu. I 3 skrzynki przed nami. Zobaczymy, jak to się potoczy zaraz. No, na razie, słuchajcie, mamy najwięcej. No, nie jest dobrze. Ostatnia skrzynka. I przegrywamy bitwę. Niestety przegrana. Więc jeszcze kolejne podejście. Już spróbujemy, słuchajcie, bez boostów. Dajmy ultra case i medium case. Dajemy tu na 4 osoby. Robimy all in. A co tam? Robimy all in. A jedną skrzynkę tak bym wrzuciła na buście, słuchajcie. I dobra, stać nas. Słuchajcie, mamy 7 skrzynek, koszt bitwy 36 zł 29 groszy. Na 4 osoby i też dajemy underdog. No to słuchajcie, albo pyknie, albo nie pyknie. Więc musimy to sprawdzić. Coś mi się wydaje, że nic z tego nie wyjdzie. Ale kto wie. Może jednak. Nie wiadomo nigdy. No, idziemy z Aleksem równo. 4 skrzynki przed nami. Może all in to jest dobry pomysł. Słuchajcie. No.
Dobrze, dobrze. Słuchajcie, wygrywamy. Wygrywamy bitewkę i mamy 153 zł. I robimy znowu bitwę i znowu all in. Uważam, że trzeba tak zrobić. All in i też na 4 osoby. I też polecimy underdog. Kurde, AWP case bym rzuciła, ale nie wiem, czy nam starczy kasy. Starczy. Dobra, to jeszcze bym dorzuciła sticker case'y. Nas wszystkie skrzynki praktycznie na buści wychodzą. Cóż to za przypadek. Dobra, zostawmy to tak. A nie stać nas, co ja robię. Dobra. Robimy to w ten sposób. Słuchajcie, mamy 10 skrzynek, koszt bitwy 152 zł 46 groszy. Czyli tak jak mówiłam, 4 osoby, underdog. I robimy to. Robimy to, a kto wie, może drugi raz to też się sprawdzi. Dajemy Alexa, dajemy Adriana i Michaela. Alex, słuchajcie. Boże, jak ja bym chciała wygrać to, nawet sobie nie wyobrażacie tego. No, na razie Michael, słuchajcie, wygrywa. Ale jeszcze uważam, że na pewno mamy szansę na wygraną. Tu może być dobra pula wygrana. No, teraz już szanse się zmniejszyły i raczej nic z tego nie będzie. No niestety. Słuchajcie, tu już by była kosa. Dobra, no nic, słuchajcie, no hasło, które macie pisać w komentarzu, myślę, że wiecie, to jest przegrana. Ale nic, słuchajcie, w pewnym momencie udało nam się zrobić profit 80 ponad złotych bodajże. Ja wam dziękuję bardzo za oglądanie. Oczywiście przypominam wam o pozostawieniu obserwacji, łapki w górę i oczywiście nie zapomnijcie pisać hasło w komentarzu, które podałam wam wcześniej. Się żegnam z wami do jutra. Pa!